Dajcie, kochani, to Mary. I Mario. I premiera z drapeczki kopalnia rubinów. No, no. Lat to wypuściło dzisiaj taką drapeczkę za 10 zł, w której będziemy szukać rubinów i skrzynek, które mnożą. Znaczy, rubiny normalnie wygrywają, a skrzynia pomnoży. Raz, dwa. Z drapeczka klasyka z góry na dół. Kolejki, siódmy, dziewiątki, nie? Tak, tak, dokładnie, dużo takich podobnych. Tabela wygranych dość nietypowa, bo tutaj powyżej stówki jest już kolejne, to jest pięćsetka. No. no. Ale zobaczymy, co tam się uda wydrapać. No przygotowaliśmy sobie tylko dwie, bo premiery to ostatnio nie kupujemy nas nie za dużo. bardzo lubią. Nie lubimy za dużo kupować premiery, bo to różnie bywa. Jak ma być, to będzie, nie? Jak się sprawdzi, to będzie w kolejnych odcinkach się pojawiać. To teraz Ty zaczynasz pierwszy, a nasi widzowie trzymajcie mocno że żeby chociaż zwrocik był. No dobra, to cóż. Powiększę was troszkę, zdrapeczka jest z numerem 13. I zaczynamy. Szukamy Rubinu i skrzyneczki. I pierwsze co mamy to jest co? Garnek. No dobra, szukamy dalej. O, drugi garnek. Ale garnki to nic mi nie są. Powtarzają, powtarzają takie właśnie. Portfelik. No. Zegareczek. Klucz. Monety, no co niestety nie pasuje na razie, też mocno trzymam. dzwonek, drugi dzwonek, a no. nie, to korale, to nie jest drugi, kluczyk, o świnka, no tak, to pewnie to jest to, co tu będą podkładać, koniczyna, no niby na szczęście, ale zobaczymy, zegarek, sejfik, gwiazda, też mogła być wygrywająca, no też, też. Księżyc. Co my tu mamy dalej? Pierścionek. No, jeszcze trzy szanse. Jest. No, jest Rubin. Dobra, premiera nie będzie pusta. Uf, dobrze. Pierścionek i. Co my tu mamy? Koronę. Koronkę. A pod Rubinkiem klasyka, czy coś więcej? No nie, zwrocik. Ale też fajnie. Brawo, brawo, Mario. Połowa jest. Coś się udało znaleźć, to już jest w no fajnie. Jak trzynastka była szczęśliwa, to moja. Czternastka pewnie będzie już pusta. No. Ale, ty, ale fajnie by było też mi zwrócić. A no, jeżeli czasami nie? Się zdarza się, że pod rząd też się trafiają, wygrane. No a jeżeli nie będzie, to znaczy, że i tak mamy dobrze, bo połowa będzie nasza. Dobra, zobaczymy, co czternastka przyniesie. Co ona przyniosła? To jest ten garnek, tak? Tak? Garnek. To jest jeszcze tak jak ja. Garniec, tak. <laughs> Teraz mamy prosiaczka. Zegarek, dzwonek. Prumil też, też mam. Elegancko. Ja moja czternastka. To one po kolei widzisz. I ja. Koniczynka, ja też mam. To mamy fajny ten premierka zwrocik będzie cały garniec. Worek, a my nie czekamy worka? Nie. Kuferek, oho. Już myślałam. Dzwoneczek. Ja mam też wygraną. Koniczynka. Pierścionek. Księżyc. Pliki, pieniążku huh, hu, Kolejne okay. pliki tu. Tylko, że tutaj nie wygrywają: bank, pierścionek, gwiazda, świnka. I ostatnie mamy korony. To już ostatnio ostatnią chyba koronę. No, to co mamy? Ja mam też robinka. Gdzie ty jesteś, Robinko? Tutaj, tu jest rubinek pewnie też daje zwrocik. Tak, ale fajnie, ja się tak cieszę. Cieszę się, bo premierka wyszła bardzo fajnie. Nie mamy straty. SS? SS powinno być, tak. Nadyszka. No to super. Gdzie to jest odokoła na SSSSSS? No, nie, to po, może tutaj na górze gdzieś? Nie no, to jak już, to będą w jednym rzędzie, tu gdzieś na górze. Chyba. Nie, ale też był porozzucany patrzyłam tak? już, no, jeden filmik obejrzałam. Całą drabkę tutaj <grym> musisz wydziobać, żeby... Patrzcie, nie, nie mam potwierdzenia teraz. No i nie znajdziesz. Czekaj, poczekaj, chwila. Ja spróbuję... Ja tu poszukać, po brzegu. Betko. No, no dobra, ja potem się pobawię. No, potem się do nich dokopiesz. No dobra, już tam Dobra, jest. ale mamy elegancką premierkę. Czyli Mary ma 10 złotych i no Maria ja ma 10 złotych. No ale przypuszczaliśmy, no. że będą tu pustaki. To jeszcze zakopiliśmy w szczęśliwych liniach. Dokładnie. Żeby sobie jeszcze podrapasz, podrapiemy, jak już je mamy. Dokładnie. To co? Bierzesz Super. się z szczęśliwym No to ja będę teraz pierwsza, tak. Czeka, Dobra. Czeka. Tu, tu sobie jakoś Ja mam z numerkiem 35. No, zobaczymy, czy tu będzie również szczęśliwie? No, zobaczymy. Wisienki. Mamy jedną wiśnię, drugą. Kolejna, ta tutaj idziemy szybko z tym koksem, tak? Cytrynka. Dobrze. Jedna, druga. Nie, nie ma. Nie ma worek, czyli sakwa. Sakiewka, sokiewka. Jesteś, jesteś mała. Nie mała. Korona. Tu mamy koronę. Tu koronka. Dobrze. A Tu w pierwszej nie było. Jeden garnek. Garnuszek, garnuszek są. Są. Tu jest garnuszek z barszczem. I tu. No! To dużo zupki tym razem będzie się podkowa. Podkowa się chowa. No właśnie. Słoneczko. Mamy jedno. Tak. Teraz cytrynka. Pomarańczka. Nie, pomarańczka. Pomarańczka. O, i jeszcze tu. Następne mamy trefla. Pik. Pik. I na co ja. Ja się tu cieszę, że jest wygrana premiera mhm. Chyba. Tak. Jest jest. I już się mylę, nie? I kolejny to jest dzwoneczek. Dzwonuś, dzwonuś, dzwonuś jest. Kolejna to jest czekoladka, czyli złota. Następne diamencik. Diamencika nie ma. Teraz szukamy. Jest kwiatuszka. Tu jeszcze mamy. I tu. Słonik nie ma. Jabłuszko. Jabłuszka też nie mamy. Serduszko dla naszych widzów kochanych. To dla Was to serduszko piękne. Teraz biedroneczka. Jest biedra. I jeszcze tu mamy biedronkę. Zostały nam jeszcze tylko cztery. Winogronko. <laughs> tu jest winogronko. I tu mamy winogronko, ale się nic nie tworzy. O, tu jeszcze mamy. I ostatni. A to wystarczy jeden symbol? No tak, wystarczy. I tu jeszcze te dwa symbole. Razem trzy. Tu są bananki. Ale tu się nic nie chce dać, A, ani trójki, no nie? Mhm. I jeszcze co teraz mamy? Tęcze. Tęczy nie ma. I ostatnia. Kluczyk też nie ma. Czyli te moje linie są do kitu. Dobra. A koniec. To był taki tylko dodatek. Zobaczymy, czy moja pocieszanka tutaj coś da. Pocieszanka. No, okazuje się, że nie było potrzeba pocieszenia, bo już fajnie no, premierka się. Jest fajnie. Wydarzyła. Dobra, zaczynam od pomarańczki, której nie ma. Kosteczki, kosteczki, kosteczki są w ilości trzech sztuk. Kolejna to korona. Dobrze. Teraz szukamy podkowy. No ty masz, a mi się schowała. <słuch> Następnie gruszeczka. Tu mamy gruszkę. Pik. Szukamy pika. Piku, piku, pik. Tylko jeden był. Następnie słoneczko. Ale słoneczka nie widzę. Teraz czas na słonika. Dobra, tu mamy słonia. Drugiego słonia. Trzeciego słonia. No trochę dalej. Dobrze. Teraz kwiatuszek. Tu mamy kwiatuszek. Wystarczy. Teraz Biedroneczka, Szukamy biedronki. Dobra. Biedroneczkę nam dali tutaj jedną i to tyle. Następnie diamencik. Diamencik, diamencik. Czy tu jest diamencik? Nie, niestety nie. Dobrze, czas na dzwonek. Dzwonek, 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 brak. Trefelek. O trefelek to tu jest. Mhm. Jeden i drugi. Co będziesz miał trójeczkę? Chociaż tutaj jest No maluch... zobaczymy, zobaczymy. Malusków. Wisienek brak. Teraz czas na serduszko, dobra. Zobaczymy, co serduszko no, nam się, tutaj jeszcze się da. Nie wiem, czy nie dawały. Ja z tym ile 15 razy. No też ja się mi się, się też złowy. wydaje. No. Teraz czas na śliweczkę. Śliweczkę mamy chyba tylko tutaj, bo więcej nie widzę. Mhm. Truskaweczka, dobra. Znalazło się tutaj i to tyle. No. No coś mało symboli. Gwiazdeczki mhm. to nie było. Tęczymy tęcza. Nas. No tęcza to była, co widziałem. Jedna druga. I zostały trzy. Jabłuszko. A, Biedronka była. Znalazła się. Przeleciało może. <noise> no boże. Jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko. Gdzie ty jesteś? Jabłuszko? A truskawka też była. O Nie ma jabłuszka. No ale za to znalazły się inne symbole. Dobra, szukamy teraz ananaska, którego mamy tu jednego i ostatni jest garnek. Jest linia? Czy ten garnek nam coś tu utworzy, ale raczej wątpię. Nie ma. No nie ma. A to nic, to był tylko taki dodatek, żeby zobaczyć sobie to. maluszki jak mieliśmy, nie? Dokładnie, ja. ale ten... najważniejsze, że premiera zakończyła się tak naprawdę superancko. Także kochani powiem wam, że ja myślałam, że tutaj naprawdę już tej mojej 14 nie będzie, jak Mariusz wydrapał w, w, w 13c. to i po kolei była moja, no także to super. Wystarczy, widzicie, kochani, kupić czy jedną, czy dwie zrapeczki na premierę i też się może trafić i nie trzeba jak ktoś się mówi, szaleć, żeby długo wydawać pieniążki na premiery. Także super, ja się cieszę, mamy dwie dyszki i tak, zwrocik mamy, możemy grać dalej. Dokładnie, ta zrapeczka się na pewno jeszcze pojawi. Fajna jest, fajna. No, też mi się podoba, bo jest wygrana. No. Aha, ja przy okazji, jak Mario drapał, tutaj wydrapałam y, to drugie S, także Aha, to jest pewnie. Okej, okay, no dobra. <laughs> dobra. To kochani, na dzisiaj to już kończymy. Zapraszamy na kolejne odcineczki. Dziękujemy, że trzymaliście książki, że z nami jesteście. I do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiamy Cię Plutko. pa. Pa. pa.